Witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Ashen Empires. Razem ze mną dzisiaj jest Godfryd.
Cześć.
I będziemy sobie robić questa na jakieś budki. I teraz popylam moją łajbą świetną, która ma 6 armat. <laughs> Ale nie ma ani jednej, bo by się zatonęła. I tam normalnie do portu, tak?
Tak. Normalnie do portu i tutaj z gości trzeba będzie w piwnicy porozmawiać. Tego questa bardzo, bardzo dawno temu robiłem, no ale wspólnymi siłami damy radę.
Dobra, gdzie ty tu jesteś, bo mi uciekłeś?
No idź tam, gdzie jest mapie.
Okej. Tylko czekaj, bo muszę sobie ten speeda włączyć.
Mhm.
Okej.
Mhm. O.
Oho.
Do tego, już momencik. Do tego budynku musisz dojść. No. I schodami na dół, do piwnicy.
Gdzie tu są? O, tu są, jak schowane. Wow.
No i dobra. Idziemy w dół. I z tym gościem na dole musisz porozmawiać.
Kroker. Ciekawe, co on mówi. <laughs> Dobra, tylko czekaj, jeszcze muszę sobie muzykę podgłosić.
Mhm.
Tu jest muzyka bardzo fajna, mam ściszoną. Okej, dobra.
I co tam ci w questie powiedział?
Że mam iść do... A czy Pirate Goblins mam zabijać?
Mhm, no to blisko za miastem.
Czyżby one były w jakimś Pirate Camp, czy coś takiego?
Nie, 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 nie.
Bo wiem, że to jest taka miejscówka z nimi właśnie, gdzie jest ten jeden bosik.
Tak, to jest właśnie wyżej.
A, no to to jest to.
Tak, to tego bossa trzeba rozwalić, ale to poczekajmy.
Bo on się spawnuje godzinę około.
No, mam nadzieję, że wejdzie. Ilu masz ich tam?
Nie wiem, z tego co czytałem, to jest na tej zasadzie, że do momentu aż wyskoczy komunikat, że już nie trzeba.
Mhm.
Więc może to chwilkę potrwać.
Tak. Dobra, ja się przejdę, zobaczę, czy jest Goba właśnie ten boss.
A tutaj muszę się już najeść ciasteczkami. A to oni są akurat słabi, to z nimi tutaj nie ma problemu.
Tak, tak, ale ten quest właśnie są świetne buty z tego questa. Dobrze, bossu jest, w razie czego.
O, no to fajnie. Jeszcze z tego bossa też są ciekawe rzeczy, z tego co patrzyłem.
Tak, tak.
No i stamina się już prawie skończyła.
Masz może potiony do staminy?
Nie. Nie używam, bo i tak bym nie wydolił z nimi. Za dużo bym musiał.
Trzymaj. Będzie szybciej.
Okej. Ile one dają? To są te setki, tak?
A nie wiem. Czy 250.
A, to one mi ledwo 40 dają.
Jeszcze mam te mniejsze kupowane w sklepie.
A to nie, to się nie opłaca. Już wolę poczekać. Chociaż w sumie można by ich kilku zebrać na mnie i z obszarówki bym ich pociął.
Dobrze, to się pościąga.
Się uleczy najpierw. Albo nawet na siebie może zrzucić i...
Chimp, co to jest?
Szympans.
Faktycznie.
Uuu lala. Szkoda go.
Czemu?
Bo można je łapać.
A, <laughs> porę.
To jest szósty level, ci powiem szczerze. <clears throat> Można z nimi fajnie zawalczyć, jak się ma trzech.
No w sumie, ale ty, jaki masz leadership?
100.
O! Na czym to tak wytrenowałeś? Z DTM-ów?
Mniszek.
Na mniszku.
Mniszek, DTM-y.
I co żeś robił mniszkiem aż, że tak wyszło? Wysoko.
No normalnie walczył za mnie.
Mniszek?
Tak.
Przecież mniszek ma słaby damage.
No to dobrze, no ale na tych, wiesz, prostych potworach. No i też czasami, wiesz, brałem, powiedzmy sobie, stałem na awku i sobie brałem 3 jelonki i tam na jakichś prostych potworach sobie ekspiłem i się pomalutku wbijało.
Wow.
No i też na DTM-ach, no nie?
W sumie mi jako magowi się przyda, bo ja mam później czar, żeby chyba przywołać jakiegoś.
Tak, ja chyba mam totem.
A to wiem, że totemy też są, ale...
Tak, a szympansy naprawdę są fajne. No i też jest dobre właśnie mieć wielbłąda, no nie, w tej grze. Na przykład do craftingu.
No.
Do wydobycia, bardzo dobry.
Coś ten quest się nie chce zaliczyć.
Dobra, idziemy. Na dół trochę.
Nawet expo tu w miarę dostaję.
Tak.
No to możesz szympansa wziąć. Masz do oswajania teraz przy sobie?
Nie mam. W mieście mam.
A, stań za skałą i wal z penem. <laughs> No co tak powoli to? Nie chcę jakoś skoczyć.
O.
To dobijaj do końca, bo i tak się zalicza.
Tak?
No, bo to taki komunikat mi wyskakuje i on za każdym razem idzie.
To świetnie. No to świetnie. Już nie pamiętam, dosyć dawno tego questa robiłem, ale buty naprawdę w ponad setnym levelu też używałem ich.
A to jest takie uniwersalne do wszystkich stat, tak?
Tak.
O. O, jest, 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 zaliczyło.
O, no to idziemy do tego gościa.
A gdzie on to był?
Tutaj tam na dole w piwnicy. Chyba ten budynek.
O, tu właśnie ten, no. Trochę ułomne są w tej grze schody.
No coś musi być na tak, coś na nie.
No. Dobra, teraz muszę do Jenkinsa zagadać.
To wyjść z piwnicy, czekam, stoję koło niego w tym budynku.
No, ja nie umiem po schodach wchodzić.
No i tu masz po prawej stronie Jenkinsa.
O, co to jego żona?
Tak.
Teraz jakiś konstable Hubert. Z jakimś takim gościem.
Gdzieś on był tutaj w mieście.
Co tu domek jest w mieście? Faktycznie.
Tak. Już nie pamiętam, gdzie on był, ale zaraz go się znajdzie. Gdzieś w jakimś domku musi być.
A znasz jeszcze jakiś ciekawy quest oprócz mniszka z tych powtarzalnych takich?
Nie, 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 nie.
Nie sprawdzałeś tako, jako tako, no nie?
Nic nie ma ciekawego. To jest najlepszy właśnie exp z tym mniszkiem. I od tego właśnie zaczynają wszyscy, którzy mają nawet VIP-a, którzy mają dodatki.
A to, że VIPa to wiem, widziałem dzisiaj jeden biegał u zakosiemiennego.
I większość ludzi zaczyna od 45 do 45 prowadzi mniszka i zaczynają DTM-a na giganty. I przeważnie osody, rock trolle.
Od 45 rok trolla?
Tak.
Tak hardkorowo.
Nie hardkorowo, tylko się wiesz, podczepiasz do high levela.
A. <laughs>
Gdzie on był? Gdzieś on musiał być, ten konstabel. On go gdzieś coś... A to nie jest czasem ten gościu, co byłeś u niego na początku, po schodach do piwnicy, nie?
Nie, nie, nie. On inaczej się nazywał. Coś takiego.
Mhm.
Czyli co, trzeba z miasta wyjść?
Nie, nie, tego nie ma.
O, mam go.
O, no to świetnie.
Stoi przy bramie.
A, no też byłem i zauważyłem.
Okej, to teraz... Jenkins in Co mam teraz zrobić? Find evidence that Jenkins is behind the goblins attacks.
Do Jenkinsa chyba masz się wrócić.
Chyba tak.
Bo to taki trochę quest biegany.
W każdym razie na pewno jest ciekawa historia, tylko trzeba by to rozumieć.
No i dziękuję, z serwera mnie wyrzuciło.
<laughs> Oho. Czy Jenkins ze mną gadać nie chce?
To z tamtym może z drugim z piwnicy, wiesz?
Ale w necie jest napisane, żeby z Jenkinsem. No dobra. Ten gościu, co jest tam z nim w partii, to nie jest online, czy on tak awczy?
To jest moja druga postać, moje drugie konto, można powiedzieć.
Aha. <laughs> To kto na tym gra teraz?
Akurat ja.
Aha. To jak masz dwa na raz włączone?
Tak.
Wow, mam te buty.
Aha.
Mniej inta, ale więcej reszty.
No i teraz można tego. Na gobę możemy iść.
Okej.
To ja te zrobię tak.
Ja odwiedzę jakiś sklep, których tutaj odwiedziłem sporo. <laughs> Tylko teraz do jakiegoś zawitam.
No, możesz mi dać parę.
Okej.
A może właśnie z goby nam dropną te lepsze buty do Inta.
Czekaj, jak się to pisało? Gottfried, tak?
Tak. Ukośnik invite Gottfried.
Dobra, to jest poprawiłem.
Dobrze, to ja poczekam na ciebie przy braniu tej wyjściowej.
Okej. Coś... Ten nick chyba... Ja zresztą. Wrzucę tylko do banku te buty i... Oczywiście tam, gdzie chcę wrzucić, to nigdy miejsca nie ma. <laughs>
Tak.
I teraz możesz mi dać invite'a normalnie. Dzięki. No to idziemy.
Te chaty głupio są tak na respach poustawiane. A najgorsze, że domownicy nie pozwalają zaglądać do środka.
No, ale do Guild House możesz wejść.
No.
No i masz naszego bossa.
Co?
Gobę.
Gdzie jest?
No tutaj koło mnie.
A, dobra, tylko jeszcze może te gobliny sobie atakują. Dobra, klepiemy go. Weź go na siebie. <laughs>
Możesz mi pomóc.
Okej, żebyś nie umarł. <laughs>
Tak. No i dostaliśmy topór. Dropło nam. Nic ciekawego. No ale go możesz używać. Na 45 level akurat dla ciebie. Znaczy 45 level broni musisz mieć tylko i nic więcej.
No wiem właśnie. Czekaj, stój, to ja wybiję sobie to wszystko.
Dobrze, spokojnie.
O, przerzuciły się na mnie. <laughs> Dobra, to muszę jakieś tutaj ich ładnie... Co to zrobię z mikrofonem?
Nie, nic, wszystko w porządku.
A, bo przestało szumieć. <laughs>
Aha.
Tak masz dwa okienka gry włączone?
Tak.
Uuu. A po co ta druga postać jest włączona? Dla party?
Party, tak. Na autolód. Nie muszę dzisiaj nikogo prosić o nic.
A co to jest za klasa? Ten drugi.
Człowiek.
Ale ten. Pod co zrobiony? Ma...
Pod maga bitewnego. No albo paladyna, jak to woli.
Aha.
Strength Int.
I jak się tym gra? To jest spelli używasz podczas walki?
Tak. I masz na przykład, musisz sobie miecz obejrzeć, Dark Sword i normalnie rzucasz czary i walczysz mieczem.
Aha. To ciekawe.
Bardzo ciekawe.
Dobra, to chyba było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.